Nasi zawodnicy byli faworytami tego spotkania. Był to mecz inaugurujący trzecią ligę.
Drużyna zmobilizowana na pewno jest, jest to pierwszy mecz. Chcą wygrać. Tak się złożyło, że <clears throat> według kalendarza cztery pierwsze mecze są u nas, także plan jest taki, żeby zdobyć komplet punktów przy wszystkich czterech meczach.
Pierwszy set Ikar wygrał 25-18, choć na początku setu było trochę zamieszania i jeleniogórzanie zyskali kilkupunktową przewagę.
Tej drużyny akurat nie znamy. Ta najważniejsza i najsilniejsza będzie prawdopodobnie za tydzień Bolesławiec. Także z nimi będzie chyba największa, największa walka.
Zawodnicy, delikatnie mówiąc, tak sobie są przygotowani do tego sezonu. Powód to brak pieniędzy.
Mieliśmy dobrze przetrenowane wakacje, tam okres niby obozowy. Obozu nie było, no bo nie starczyło nam pieniędzy. Mieliśmy treningi na czwórce w Legnicy. Myślę, że dobrze przetrenowaliśmy. Graliśmy tyle, ile mogliśmy, trenowaliśmy tyle, ile mogliśmy, więc daliśmy z siebie wszystko, co mogliśmy.
Drugi set zawodnicy Ikara także wygrali 25-20. W trzecim secie był kryzys i przegrali 25-20. Mecz zakończył się w czwartym secie. Ikar wygrał 25-18.